Za nami bardzo intensywny miesiąc, w którym piłka w wydaniu młodzieżowym wysunęła się na pierwszy plan. Nasze oczy najpierw były zwrócone na reprezentację do lat 20, a w drugiej połowie czerwca żyliśmy występami kadry U21. W magazynie Młoda Polska podsumujemy minione tygodnie, zaglądając też do reprezentacji U15, która ma za sobą zwycięski turniej w Finlandii, i do rozgrywek klubowych. Dużo pozytywnych emocji dostarczyła nam kadra U21, która podczas Euro we Włoszech potrafiła wygrać z Belgią i z gospodarzami i zabrakło jej naprawdę bardzo niewiele do awansu do półfinałów i jednocześnie zagwarantowania sobie miejsca na Igrzyskach Olimpijskich w Tokio. 6 punktów zgromadzili podopieczni Czesława Michniewicza w dwóch pierwszych meczach. Patrzymy sobie na gole z tych spotkań z Belgią i Włochami. Do awansu zabrakło jednego oczka zdobytego w meczu z Hiszpanami, którzy jako jedyni wyszli z grupy A. Jakie wnioski przyniósł turniej we Włoszech? Czego zabrakło do wyjścia z grupy? No i co dalej z kadrą U21? Na te pytanie odpowie selekcjoner Czesław Michniewicz.
Marzyliśmy o tym, żeby wejść z grupy, niestety nie udało się, zabrakło niewiele, ale myślę, że z mojej perspektywy oceniam to bardzo pozytywnie, to co się wydarzyło z tą reprezentacją na przestrzeni 2 lat. Zbudowaliśmy ciekawą drużynę. Ta drużyna rosła przez całe eliminacje, budowaliśmy nowy zespół po poprzednich mistrzostwach Europy u siebie. Myślę, że wyszło całkiem dobrze. Układ tabeli był taki, że Hiszpanie uratowali zwycięstwo 2 minuty przed końcem z Belgią i to był kluczowy moment dla całych eliminacji grupowych, bo wiemy, w przypadku remisu bądź zwycięstwa Belgów, nasze zwycięstwo Belgów z Włochami zapewniłoby nam awans bezpośrednio do czwórki i na igrzyska. Tak się nie stało, a w tym ostatnim meczu byliśmy po prostu słabsi i czasami tak jest, że trzeba docenić przeciwnika, nie szukać łatwych wytłumaczeń, powodów porażki. Aż 10 zawodników, którzy byli na mistrzostwach, zostaje z nami na kolejne eliminacje, plus ci, którzy byli też na niektórych powołaniach reprezentacji, a na mistrzostwa nie pojechali. Także jest spora grupa zawodników, z którymi już pracowaliśmy. Mamy przygotowaną listę już zawodników od dłuższego czasu, tych, których będziemy chcieli teraz w najbliższym czasie obserwować. I to będą kluczowe te tygodnie i w połowie sierpnia wyślemy powołania i zaczynamy na początku września już kolejne eliminacje. Są Serbowie, którzy grali na poprzednich mistrzostwach Europy w Polsce, teraz też grali na mistrzostwach we Włoszech. Są Rosjanie, którzy do końca walczyli z Serbami w poprzednich eliminacjach o awans na Euro we Włoszech. Są Bułgarzy. Myślę, że faworyta trudno wskazać. Myślę, że między trzema, czterema zespołami, wliczając nas Rosję, Serbię i Bułgarię, rozstrzygnie się sprawa awansu.
No to wybiegając nieco w przyszłość, przypomnijmy sobie, jak prezentuje się kalendarz eliminacji do kolejnego turnieju do lat 21 Euro, które zostanie rozegrane w 2021 roku na Węgrzech i w Słowenii. Reprezentacja prowadzona w dalszym ciągu przez Czesława Michniewicza o awans powalczy w grupie piątej, a rywalami biało-czerwonych będą Serbia, Rosja, Bułgaria, Łotwa i Estonia. Pierwsze mecze eliminacyjne już we wrześniu. Walkę o udział w trzecim turnieju do lat 21 z rzędu rozpoczniemy wyjazdowym meczem z Łotyszami.
Czas podsumowań nadszedł również, jeśli chodzi o reprezentację do lat 20. Kadra prowadzona przez Jacka Magierę wyszła z grupy Mistrzostw Świata rozgrywanych w Polsce, ale zatrzymała się na 1/8 finału i na meczu z Włochami. W magazynie Młoda Polska prezentujemy materiał z odprawy po tym spotkaniu 1/8 finału, która to odprawa była jednocześnie ostatnim spotkaniem sztabu szkoleniowego z reprezentacją podczas turnieju.
Po raz ostatni w takim składzie personalnym się widzimy. Już więcej się tak nie spotkamy nigdy. Nie ma szans na to, żeby się spotkać w takim gronie. Zawodnicy, sztab. Za nami rok pracy. Rok, dzięki któremu każdy z nas jest lepszy. Bo każdy z nas się rozwinął. Przed Wami nowy etap kariery w dorosłym futbolu. Kilku z Was będzie mogło jeszcze grać na poziomie U19, U21. Dla kilku z Was jest jedyna szansa, żeby założyć koszulkę z orłem jako zawodnik pierwszej reprezentacji. Ale to, co powiedziałem i też nie chcę Was oszukiwać, nie każdy z Was zagra w tej reprezentacji. Dlatego doceniajcie ten czas, który tutaj mieliście, ze sobą spędziliście i to, co przeżyliście tutaj, zostanie w Waszych głowach na całe życie. I dziękuję za ten cały rok pracy.
Było o Euro, było o Mundialu, no a teraz czas na turniej towarzyski. Reprezentacja Polski do lat 15 pod koniec maja rozegrała turniej w Finlandii, który zakończyła na pierwszym miejscu. Reprezentacja Polski z rocznika 2004 prowadzona przez Bartłomieja Zalewskiego turniej zaczęła od spotkania z gospodarzami, a więc z Finlandią. Ten mecz dla Polaków nie ułożył się dobrze, bo dzięki trafieniom w czwartej i w 27 minucie rywale wyszli na dwubramkowe prowadzenie. Dwukrotnie skapitulował Wiktor Nowicki. Biało-czerwonych stać było po przerwie na złapanie kontaktu za sprawą gola zmiennika Marcina Bartonia. Aktywny napastnik Śląska Wrocław miał jeszcze kilka okazji, ale mecz z gospodarzami zakończyliśmy porażką 1-2. Dokładnie 24 godziny później rozpoczął się drugi mecz z udziałem naszej reprezentacji. Tym razem graliśmy z Węgrami i tym razem to Polacy otworzyli wynik meczu. Konkretnie zrobił to kilka minut przed przerwą Miłosz Brzozowski. Krótko po zmianie stron, dla przypomnienia w tej kategorii wiekowej gramy dwa razy po 40 minut, poprawił na 2-0 Marcin Bartoń. Bardzo skuteczny na tym turnieju napastnik Śląska w 57 minucie raz jeszcze wykazał się snajperskim instynktem. Tym razem sprytny lob i jest już 3-0, a po minucie kolejny cios zadany przez biało-czerwonych. Nieporozumienie obrońcy z bramkarzem wykorzystał Piotr Starzyński. Na ponad 20 minut przed końcem Polacy prowadzili 4-0.
Przydarzył się jeszcze biało-czerwonym błąd, po którym wynik meczu został ustalony na 4-1, no ale tak czy inaczej spotkanie z Węgrami można było uznać za bardzo udane. W ostatnim meczu Polacy zmierzyli się ze Słowacją. Już w 9. minucie skutecznie pressingiem rywala zaatakował Marcel Ruszel, a Kacper Duda zamienił tę sytuację na gola. Drugi gol biało-czerwonych po przerwie. W 53. minucie po asyście Bartonia miękko nad bramkarzem piłkę dziubnął Dawid Bugaj. No i reprezentacja prowadzona przez Bartłomieja Zalewskiego była już praktycznie pewna zwycięstwa w tym meczu i zarazem w całym turnieju. Trafienie na 1-2 na 4 minuty przed końcem meczu nic w tej materii nie zmieniło, no a puchar trafił do reprezentacji Polski, która z 6 punktami w dorobku miała po tym meczu powody do radości. Na koniec dwa słowa o piłce klubowej, no bo w ostatnich tygodniach poszły w górę 3 puchary za Mistrzostwo Polski do lat 15, do lat 17 i do lat 18. Po dublet w rozgrywkach Centralnej Ligi Juniorów sięgnęła Legia Warszawa, która triumfowała w kategoriach U15 i U17. Młodzi legioniści w swoich finałach pokonali odpowiednio Pogoń Szczecin i Lecha Poznań. Mistrza Polski w najstarszej kategorii wiekowej poznaliśmy wcześniej, no bo Korona Kielce już na kilka kolejek przed końcem sezonu zagwarantowała sobie zwycięstwo w Centralnej Lidze Juniorów do lat 18. Widzowie kanału Łączy Nas Piłka przez cały sezon mogli obserwować zmagania w Centralnej Lidze Juniorów i z pewnością zwrócili uwagę na kilku młodych, utalentowanych zawodników. My pokusiliśmy się o wybór najlepszej jedenastki zakończonego sezonu Centralnej Ligi Juniorów. Zgodnie z oczekiwaniami najwięcej jest zawodników mistrza Polski, Korony Kielce. Mamy aż trzech przedstawicieli: Bartosiaka, Kordasa i Długosza. Między słupkami bramkarz Wisły Kraków Kamil Broda. W jedenastce sezonu znalazło się także rzecz jasna miejsce dla króla strzelców rozgrywek Błażeja Czubana. 30 transmisji przyniosło też wiele pięknych goli. Na zakończenie tego magazynu prezentujemy 5, naszym zdaniem, najbardziej efektownych trafień zakończonego sezonu Centralnej Ligi Juniorów. Piłka przez pole karne, biegł tam Szwed, jest Cielemęcki, no on potrafi uderzyć!
Ależ bramka.
Milasius, ależ kapitalne uderzenie w wykonaniu Titasa Milasiusa! Idzie na obieg Franczuk, Keleczukwu przez Laskowskiego, ale właśnie do Franczuka trafia ta piłka. Franczuk, Laskowski, cóż to jest za bramka!
Bardzo prosta strata piłki, tym razem Korczyka.
I to może być niebezpieczeństwo. Bramka na 2-0, fantastycznie uderzył to Daniel Szelągowski. Dawid Lisowski, próba uderzenia, ależ bramka Dawida Lisowskiego, czapki z głów dla tego chłopaka. Na tym kończymy czwarte wydanie magazynu Młoda Polska. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.